Dzień dobry. Wybrałam się w sobotnie przedpołudnie do podmiejskiego parku na spacer. Zaczął padać śnieg. Może dzięki temu jest pusto. Zobaczymy, kto dzisiaj będzie mi towarzyszył. I kiedy wydawałoby się nam, że ta pora roku nie oferuje nic ciekawego podczas spaceru, niedawno, przed chwilą spotkałam pełzacza leśnego, a teraz trafiam na przepiękne, przepiękne drzewo z mchem. Dopiero uczę się zbierać zimowe grzyby. A to jest chyba płomienica zimowa. Jeżeli wiesz i znasz, popraw mnie proszę. To są już takie starsze osobniki, więc nie będę ich zbierać, nawet do analizy domowej. Niemniej cieszę się, że na nie trafiłam. I tak oto doszłam do części edukacyjnej parku. Wszystko pięknie jest opisane. Wszystko zachęca do spacerów, do poznawania przyrody. Jest to, tak jak tutaj strzałka wskazuje, trasa edukacji ekologicznej. Jest bardzo dużo budek lęgowych. Jest też domek dla owadów z tyłu i budka dla nietoperzy. Naprawdę przyjemnie byłoby mieć tutaj lekcję. A tutaj takie ciekawe formy z witek zrobionych wierzbowych. Czy macie pomysł, do czego to wykorzystać? A może to jest okienko na las? Tak, a tam następne. A tu taki szałas.
Można też się tu właściwie schować albo luknąć, <laughs> co dalej i gdzie dalej iść. Już prawie dochodzę do drogi, a przechodzę przez pub strudzonego wędrowca. Tutaj wprawdzie z rowerami, a po drugiej stronie moje ukochane góry.